Dzień dobry Państwu. Coraz więcej sygnałów w przestrzeni publicznej wskazuje na to, że już wkrótce mogą się bardzo zaognić relacje między Stanami Zjednoczonymi i Polską. Jedną z głównych przyczyn będzie oczywiście niezbyt odpowiedzialna postawa polskiego rządu z premierem na czele, który w przeszłości obraźliwie wypowiadał się o nowym prezydencie U S A. Ale jak informuje Radio Wnet, w administracji amerykańskiej zwiększa się wiedza na temat bieżących wydarzeń w Polsce. Według informacji radia na biurko wiceprezydenta elekta J D Vance'a trafił raport w języku angielskim o naruszeniach prawa przez rząd Donalda Tuska. Dokument opracowało jedno ze stowarzyszeń prawniczych i porusza takie tematy jak nielegalne przejęcie mediów publicznych, przejęcie prokuratury krajowej czy kwestionowanie statusu niektórych sędziów. Można domniemywać, że dokument ten zainteresuje nowego wiceprezydenta U S A, który już w przeszłości recenzował działania rządu Tuska. J D Vance już w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wprost napisał do Tuska w portalu X, że aresztuje on swoich przeciwników politycznych i by złagodził swoje autorytarne zapędy. Vance miał także pisać do szefa dyplomacji U S A w liście, że zmiany w mediach publicznych w Polsce podają w wątpliwość przywiązanie rządu Tuska do zasad praworządności i wolności mediów. A zatem raport otrzymany przez wiceprezydenta elekta z pewnością pogłębi jego wiedzę, a także wiedzę administracji amerykańskiej o bezprawiu, do jakiego dochodzi w Polsce od roku. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do skomentowania materiału. Jak według Państwa będą dalej wyglądać relacje między U S A i Polską? Czy Tusk szkodzi tym relacjom? Napiszcie w komentarzu, czekam na Wasze opinie. Proszę także o subskrypcję kanału, włączenie powiadomień i pozostawienie reakcji pod filmem. Do usłyszenia ponownie.